Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie, z tej strony Daniel Kostecki. Rozpoczynamy nasze dzisiejsze spotkanie od kalendarza makroekonomicznego ze względu na to, że połowa grudnia będzie obfitować w ważne wydarzenia dotyczące przede wszystkim posiedzeń banków centralnych, w tym Amerykańskiej Rezerwy Federalnej oraz Europejskiego Banku Centralnego. Mamy także Bank Anglii, to z tych najważniejszych. Oczywiście jeżeli chodzi o zmiany w stopach procentowych, to prawdopodobnie na razie nic się nie wydarzy, aczkolwiek najważniejsza będzie komunikacja, co ze stopami procentowymi będzie działo się dalej na kolejnych posiedzeniach już w przyszłym roku. Co do Fedu, kluczowe również będą projekcje makroekonomiczne, dlatego że to jest to posiedzenie, w którym to zapoznamy się z najnowszymi projekcjami dotyczącymi przede wszystkim tego, gdzie ma w przyszłości znaleźć się zdaniem Fedu inflacja, gdzie mają znaleźć się też stopy procentowe, gdzie ma znaleźć się stopa bezrobocia, więc to wszystko będzie kluczowe, jeżeli chodzi o posiedzenie Fed. Jeżeli chodzi o posiedzenie Europejskiego Banku Centralnego w czwartek, czternastego grudnia, no to przede wszystkim będziemy zwracać uwagę na to, jak, jaka będzie komunikacja, bo rynek bardzo mocno, jak wiemy, się napalił dosłownie na to, że Europejski Bank Centralny będzie ciąć stopy procentowe i to w sposób no, największy spośród tych głównych banków centralnych świata. Widzimy tutaj oczekiwany poziom stóp procentowych na czwarty kwartał dwudziestego czwartego roku. No i na razie te oczekiwania dla spadku stóp w strefie euro są największe, w okolicy dwa i siedem dziesiątych procent. Jednocześnie wtedy w Stanach na koniec czwartego kwartału rynek wycenia poziom stopy funduszy federalnych na, na cztery przecinek dwa, w Banku Anglii cztery i pół, w Australii cztery, w Kanadzie też cztery. Zatem widać, że największa ścieżka dla cięcia stóp jest w strefie euro, co ma mieć też związek ze stagnacją gospodarczą, która może ułatwić powrót inflacji do celu, a więc brak konieczności utrzymywania tak długo wysokich stóp procentowych, no przy okazji wsparcie wzrostu gospodarczego, bo od połowy dwudziestego drugiego mamy stagnację. Jedna dziesiąta punktu w górę tylko i wyłącznie w P K B strefy euro. W związku z tym to będzie najciekawsza komunikacja, bo w ubiegłym tygodniu przedstawiciele Europejskiego Banku Centralnego wspominali, że ich zdaniem to, że rynek wycenia cięcie w pierwszym kwartale przyszłego roku, to jest, cytując, science fiction. Takich, takie słowa padły, więc wszystko rozegra się o komunikację.
Czy rynek nie przesadził z tymi nadziejami na to, że w strefie euro stopy procentowe szybko spadną? No bo jeśli przesadził, no to wiadomo, że podbicie tych oczekiwań, nie wiem, nawet w stronę trzech procent, może być czymś pozytywnym dla euro. Z kolei jeżeli Fed w swoich projekcjach pokaże, że mamy do czynienia z dalej uporczywą inflacją i nadal trzeba trzymać te stopy tak powiedzmy higher for longer, czyli też rynkowi zacznie wybijać z głowy możliwość cięcia stóp procentowych, bo na razie rynek i tak lekko cofnął szansę na cięcie w marcu, już teraz tego cięcia w marcu nie mamy, za to mamy cięcie w maju jako największe prawdopodobieństwo dla działań Fedu zdaniem rynku, więc tutaj ta komunikacja będzie ważna. Ale ważna jest też kolejność. Najpierw mamy przede wszystkim inflację ze Stanów Zjednoczonych i ta też inflacja za listopad może być niska. Może być trzy przecinek jeden, może być nawet trzy procent. To jest, jak Państwo widzą, kwestia, bardzo dużo tutaj będą działać zaokrąglenia. Według modelu Cleveland Fed trzy zero cztery, a więc jeżeli będzie trzy zero sześć, w zaokrągleniu mamy trzy jeden. Jak będzie trzy zero cztery, w zaokrągleniu mamy trzy. W związku z tym, jak Państwo widzą, między tą jedną dziesiątą w górę, w dół jest tak naprawdę, to są dwie setne, decydujące o jednej dziesiątej. I trzeba pamiętać o tych zaokrągleniach, że one robią robotę, bo teraz jeżeli inflacja jest o jedną dziesiątą lepsza od konsensusu, zamiast trzy jeden mamy trzy, no to wow. Jeśli mamy zgodną z konsensusem albo trzy dwa, no to nie ma wow. Czyli dwie setne są w stanie zdecydować o tym, czy będzie lepiej od konsensusu, czy nie. I trzeba o tym też pamiętać, jak bardzo jest to statystycznie przedstawiane, bo gdybyśmy mieli tutaj do czterech miejsc po przecinku taką inflację podawaną, bo czemu nie, bo to jest tylko indeks, więc tak się go wylicza, no to wtedy byłoby nam łatwiej z tymi zaokrągleniami, a tak albo będzie zgodnie z konsensusem, albo będzie nawet poniżej konsensusu. Więc jak będzie poniżej, no to rynek jeszcze się będzie cieszyć. W grudniu na razie takich powodów do radości, że dalej inflacja spada, prawdopodobnie już nie będzie, no bo wtedy w grudniu inflacja ma nieco odbić, a na razie za listopad ma być całkiem przyjemnie nisko. Więc mamy najpierw inflację, to jeszcze cofnę się do kalendarza makroekonomicznego. I tak, po kolei, czyli najpierw mamy dane dotyczące inflacji, to już we wtorek, następnie po wtorku mamy w środę wieczorem projekcję makro Fedu i decyzję Fedu i komunikat Fedu, później mamy w czwartek decyzję Banku Anglii, ale też przede wszystkim decyzję Europejskiego Banku Centralnego. Więc ta kolejność może być istotna z punktu widzenia, jak zachowa się kurs pary euro-dolar, chociażby jak zachowa się dolar jako taki.
Tu widzimy dolara, ale zanim przejdziemy, no to widzimy euro dolara, ale zanim do niego przejdziemy, jeszcze zobaczmy sobie indeks dolara, bo w internecie dosyć teraz mocno się pisze o tym, czego nie widać na parze euro-dolar, bo ze względu na te duże oczekiwania cięć stóp w strefie euro, indeks dolara, jego kształt i para euro-dolar, one zmieniły jakby swój wygląd względem siebie. To już nie jest taka, takie odbicie lustrzane jeden do jednego, to już tak nie wygląda ze względu właśnie na te oczekiwania, na te zmiany oczekiwań co do strefy euro. Nam się euro-dolar rozjechał mocno od indeksu dolara przez swoją słabość, natomiast na indeksie dolara wygląda to w taki sposób. No i teraz tak, cały internet pokazuje sobie tego R G R-a. Odwrócony R G R, lewe ramię, głowa, prawe ramię na indeksie dolara. No i jaki tu byłby idealny scenariusz? Pomijam, że mamy takie dwa punkty kluczowe na całym indeksie sto cztery jedenaście oraz sto trzy trzydzieści. Jak widać, dwa poziomy, które były w stanie utrzymać rynek na razie w konsolidacji, takiej nieco szerszej. Natomiast istnieje scenariusz tego typu, że jeżeli no, Fed nie da złudzeń rynkowi na to, że, że e, tniemy stopy, tylko jeszcze je utrzymujemy, no to jest scenariusz wybicia w górę do oporu. Opór można by wyznaczyć przez świecę spadkową, która miała miejsce w połowie listopada oraz te ostatnie dołki. No i wtedy te okolice sto cztery siedemdziesiąt osiem mogą stanowić opór, czyli podbicie, wykonanie testu tego poziomu i później już mamy kolejne dane po czwartku, gdzie na przykład E B C za bardzo nie idzie w stronę dawania do zrozumienia rynkowi, że będzie ciąć w pierwszym kwartale dwadzieścia cztery, tylko że też trzeba utrzymać stopy procentowe nadal wysoko i wtedy euro ma szansę obrócić, to i indeks dolara też zawróci. Także plan jest taki, że jeżeli ma się dolar umocnić, to czy ten R G R się zrealizuje? Na razie jest to pod znakiem zapytania. Prędzej moglibyśmy dojechać do tego poziomu i się od niego odbić, bo jakby taki szeroki kierunek w tym momencie dla pary euro-dolar wydaje się, że jest jednak wzrostowy, a nie spadkowy. I zbliżamy się do połowy grudnia, kiedy właśnie to miało zostać rozstrzygnięte. Innymi słowy, jeżeli notowaniom euro uda się wybronić te okolice jeden zero sześć sześćdziesiąt, to jest szansa, że będziemy zmierzać później na wyższe poziomy w stronę tego szczytu albo w stronę jeden dwanaście, jeden jedenaście w zasadzie, tak? Czyli w stronę tych ostatnich cieni, tutaj też bardzo dobrze widocznych na wykresie dziennym, ale jeden zero sześć sześćdziesiąt musi zostać wybronione. To jest podstawa, bo inaczej wchodzi ten R G R z indeksu dolara, łamane jest jeden zero sześć sześćdziesiąt i wodospad dalej już wtedy w stronę jeden zero cztery. Także do końca tygodnia, jeżeli uda się jeden zero sześć sześćdziesiąt wybronić, to jest duże prawdopodobieństwo, że wrócimy powyżej jeden dziesięć, nawet w stronę jeden jedenaście W styczniu, może, może w lutym, tak? Bo to też potrzebuje chwili czasu na, na mm, wykonanie takiego ruchu. E, więc tak by można było na to spojrzeć, dlatego ten tydzień jest tak kluczowy dla notowań dolara. Jeżeli chodzi o funta, to funt i jego korekta jest o wiele płytsza, ale również utrzymuje się nad jeden dwadzieścia cztery sześćdziesiąt, więc tutaj można przyjąć, że ta strefa jest potencjalnie kluczowa. Jeżeli uda się ją wybronić w tym tygodniu, do końca tego tygodnia, no to również potencjalny zwrot w stronę jeden dwadzieścia osiem byłby możliwy. Natomiast brak obrony tej strefy może otwierać nam drogę w stronę dwadzieścia jeden osiemdziesiąt lub w stronę ostatnich dołków. Bardzo duża zmienność na jenie po tąpnięciu, gwałtowny zwrot w kursie dolar jena, w zasadzie no, korygowanie tej świecy spadkowej na razie z takim dosyć pokaźnym impulsem. Jeszcze dziś o poranku dodatkowy impuls, natomiast wszystko tutaj rozegra się o to, jaką politykę przyjmie Bank Japonii, bo na razie to jest prawdopodobnie wystraszony tą wielką aprecjacją japońskiej waluty, co może mieć wpływ na wiele innych klas aktywów, na wiele inwestycji japońskich funduszy za granicą, dlatego że im się carry trade posypało i mogą odnotowywać z tego tytułu wielkie straty, więc pewnie telefony w Banku Japonii dzwonią, weźcie coś z tym zróbcie. No i możliwe, że coś z tym próbują robić. Niemniej jednak na razie wygląda to na próbę cały czas i tak dystrybucji tych pozycji, tylko może z jakichś lepszych poziomów, no bo jeżeli ktoś ma poodpalane transakcje typu carry trade, ma zakupionego dolara, no to chciałby teraz z niego wyjść jakoś w sensowny sposób. Więc jedyny sensowny sposób to jest powycinać tych, którzy już uwierzyli, że to już zacznie spadać i podokładali pozycje długie w jenie japońskim. Także wybicia tych ostatnich szczytów nadal są prawdopodobne, co by ułatwiło wyjście z tychże pozycji. Jeżeli chodzi o złotego, no to dziś mamy politycznie istotny dzień, więc zobaczymy, czy ten politycznie istotny dzień w jakikolwiek sposób będzie wpływać na kurs walutowy, no i co się wydarzy w dalszych kolejnych godzinach. To może być istotne dla P L N, może być istotne dla polskiej giełdy, a na razie euro złoty w miarę w zasięgu historycznego trendu horyzontalnego sprzed ostatnich kilku ładnych dni, więc tutaj na razie się niewiele dzieje. U S D P L N, no to idzie zgodnie z tym, co robi euro-dolar, no i tutaj podobna historia, czyli potencjalne strefy cztery zero sześć, cztery zero osiem. Jeżeli udałoby się je wybronić do końca tygodnia, no to wtedy dolar złoty ma szansę w kolejnych już tygodniach, a nawet i miesiącu lub też półtora miesiąca ruszyć na nowe, niższe poziomy, przy założeniu oczywiście, że nic się złego po drodze nie wydarzy, żadne czarne łabędzie nam nie wyskoczą. W związku z tym na tę chwilę do tej strefy, na, na, na tą strefę można by zwrócić szczególną uwagę.
I teraz dalej, drodzy Państwo, przejdźmy sobie do kolejnych wątków. Jeżeli chodzi o ostatnie, też te ciekawsze wydarzenia, no to jest oczywiście ropa naftowa. Do rynku krypto też oczywiście przejdziemy, natomiast ropa naftowa. OPEC podnosi długoterminowe prognozy popytu na ropę. Proszę zobaczyć, jeżeli chodzi o miliony baryłek dziennie, to w dwudziestym drugim roku szacowano, że do dwa tysiące czterdziestego, czterdziestego piątego to będzie sto dziesięć milionów baryłek, w dwudziestym pierwszym szacowano, że będzie to mniej, jakieś sto siedem baryłek milionów oczywiście. Natomiast prognoza na z dwudziestego trzeciego roku jest taka, że w dwa tysiące czterdziestym roku będziemy potrzebowali więcej niż stu piętnastu milionów baryłek dziennie. Oczywiście to wszystko dzieje się podczas trwania szczytu klimatycznego w Dubaju, gdzie też, y, zostały jakby wydane polecenia na temat tego, żeby nie podpisywać żadnych umów, y, ograniczających korzystanie z paliw kopalnych, co oczywiście godzi w interesu krajów, y, w tym Zjednoczonych Emiratów Arabskich, czyli gospodarza szczytu klimatycznego. No, tak jak sobie mówimy to już od jakiegoś czasu, zrobić szczyt klimatyczny w Dubaju i liczyć na to, że tak, dbamy o klimat, rezygnujemy z ropy, ropa jest zła. No nie, absolutnie nie. Ropa jest fajna, ale to, na co kładzie się tam nacisk, to na ograniczenie emisji gazów cieplarnianych przy produkcji czy wykorzystaniu ropy. Czyli wykorzystujmy ropę, ale nie emitujmy tyle gazów cieplarnianych, bo to o to chodzi w tej całej zabawie klimatycznej. Jakby nie o samą przecież ropę. W związku z tym zobaczymy, jak to, czym to się zakończy, co tam zostanie jeszcze podpisane. Natomiast no, ta, ten wzrost prognozy popytu na ropę jest drastyczny. Co tutaj dużo nie mówić, no, między dwudziestym pierwszym a dwudziestym drugim był kosmetyczny, a teraz jest drastycznie podniesiony na kolejne lata. Także świat bez ropy, zdaniem przynajmniej na tę chwilę, OPEC no nie istnieje. Natomiast jak wygląda jeszcze jedna rzecz, czyli prognozy P K B Stanów Zjednoczonych. No, mieliśmy dane z rynku pracy. Tutaj na razie bez jakiegoś większego wpływu na, na rynek, ale oczywiście z możliwym wpływem na, na Fed. Ta lekka korekta w oczekiwaniach na cięcie stóp procentowych, natomiast rynek pracy jest silny, no to, to dobrze. Czyli mamy tak zwane Goldilocks economy, a z kolei Atlanta Fed prognozuje, że będziemy mieli do czynienia z, w czwartym kwartale ze wzrostem gospodarczym na poziomie jeden przecinek dwa procent. Także z pięć przecinek dwa mamy zjechać na razie przynajmniej do jeden przecinek dwa, bo jak Państwo widzą, no te prognozy one są bardzo chwiejne i być może jeszcze pójdą w górę, zanim czwarty kwartał dobiegnie końca. I przejdźmy sobie dalej do kolejnych rynków, więc zerknijmy sobie na indeksy giełdowe, jak te dziś o poranku wyglądają. Kontrakty po no, niesamowitym zamknięciu w piątek na S and P pięćset. Dziś nieznaczne cofnięcie, na razie bez żadnych głębszych korekt na tym rynku. No zobaczymy również, co wykona Fed, co jeżeli chodzi o potencjalny wzrost zmienności, bo ta zmienność, drodzy Państwo, no to ona szoruje po dnie. Jeżeli sobie patrzymy na e, serię wixa grudniową, no to proszę zobaczyć, jak to wygląda. To jest kolejne tąpnięcie na niższe poziomy. Także być może do dziesięciu nawet na wiksie sobie zjedziemy, no to jeżeli tak by się stało, no to S and P krok po kroczku, krok po kroczku, już bez, bez dużych ym, potencjalnych strzałów, tylko tak po schodkach, po schodkach wyżej, a potem będziemy się zastanawiać, co, co dalej. No chyba że Fed coś zrobi takiego, co wytnie jeszcze te poziomy przy cztery tysiące pięćset czterdzieści punktów, a na razie mamy do czynienia ze bardzo drastycznym spadkiem wixa i S and P pięćset przy ostatnich szczytach, to samo na Nasdaqu, chociaż tutaj bardziej przechodzimy w trend boczny nad potencjalnymi wsparciami piętnaście pięćset, piętnaście dwieście. Jeżeli chodzi o Niemcy, no to jest jedna z nielicznych na razie świec korekcyjnych, gdzie indeks po prostu bez żadnego wytchnienia, niczym w październiku dwa tysiące dwudziestego drugiego zasunął do góry. No, krótko mówiąc, biorąc pod uwagę cenę i czas, tutaj mamy cenę i czas tego wzrostu, tutaj mamy cenę i czas tego wzrostu. No to ten był trochę szybszy w październiku ubiegłego roku, dlatego że pokonał większą cenę, no już w podobnym do tego, co aktualnie czasie, tak? No bo mamy tutaj czas, e, zostało nam kilka dni, więc ta cena musiałaby wystrzelić, żeby zrealizować taki sam układ ceny i czasu na niemieckim DAX-ie jak w październiku. No w każdym razie są to wydarzenia, e, wydarzenia, które no, dawno się nie działy. Trzy wiedźmy potrafią często zmieniać kierunek na rynku, ale wtedy popatrzmy sobie jeszcze na L O P, popatrzmy sobie e, przede wszystkim na e, zaangażowanie uczestników rynku, ale tak, no liczba otwartych e, pozycji, jeżeli chodzi też o, o później odnawianie tych pozycji na, na kolejnych seriach, całe rolowanie, to może być dosyć interesujące przy okazji tego wygasania. No, w Stanach to jeszcze mamy dodatkowo wygasanie opcji, więc tam się też bardzo dużo dzieje. No, przejdziemy sobie, myślę, że, że niebawem po Fedzie, tak, kiedy będziemy mieli zestaw wszystkich informacji do tego, na co zwrócić uwagę, na jakie ewentualne poziomy zwrócić uwagę, jakiej zmienności oczekiwać do końca roku.
bo też trzeba pamiętać, że sezonowo no, grudzień jest jednak też tym całkiem niezłym yy, miesiącem na tę chwilę. No i ratowanie w Japonii też, drodzy Państwo, dobrze widać po indeksie, bo proszę zobaczyć, że generalnie dzisiaj kontrakty na indeksy to są raczej na minusach, natomiast w Japonii mamy wielki plus. Także no coś tutaj się większego dzieje, na dolar jenie się dzieje, dzieje się także na Nikkei, gdzie widać ewidentnie, że mamy do czynienia z sytuacją, w której, w której to indeks no, jest też jakoś podciągany. Także Japonia i dosyć duże ewentualne manipulacje na rynku tamtejszym. No ale nie ma się co dziwić po takim mocnym uderzeniu. Surowce, drodzy Państwo, no, ropa naftowa wydaje się być cały czas jednym z ciekawszych surowców na tę chwilę, ze względu na to, że mamy do czynienia z próbą obrony, aczkolwiek jeszcze brakowałoby tutaj, mm, ok, coś się wykres nie ładuje, zobaczmy Brent, niech będzie Brent. Brakowałoby tu jeszcze takiego podobijania dołków, no bo no mamy ładno, ładny układ, tak, mamy świecę spadkową, mamy malutką świecę w dołku, mamy odbicie powyżej połowy ostatniej czerwonej świecy na dziennym, wszystko fajnie, tylko pytanie, czy to już wystarczy do a, od, obrony, yy, wsparcia. Tak, zobaczymy, jeżeli się ropa cofnie troszeczkę w stronę siedemdziesiąt pięć, czyli taki zrobi nam retest tutaj tego zwrotu, no bo tutaj też całkiem ładne reakcje popytowe zaczęły się dziać na ropie w tym rejonie. Mieliśmy tutaj dosyć ładne odreagowanie, mieliśmy też ten cień zostawiony dosyć nisko tej świecy zielonej, więc siedemdziesiąt cztery, siedemdziesiąt siedem, siedemdziesiąt cztery, czterdzieści dwa na Brent jako potencjalne wsparcie. Jeżeli tutaj cena by się cofnęła, no to zaczęłoby to wyglądać już pomału interesująco, byłaby to prawdopodobnie właśnie ta dalsza część miesiąca, tudzież połowa tego tygodnia, bądź druga połowa tego tygodnia. No i wtedy będziemy sobie mówić, czy tu mamy wsparcie, czy jeszcze atakujemy te dołki. No idealnie by było w ogóle zaatakować dołki z czerwca. No to by był majstersztyk, tak? Żebyśmy te dołki z czerwca zaatakowali i potem ruszyli na Brencie na osiemdziesiąt cztery pięćdziesiąt. Bo to jest tak czy siak poziom docelowy. Czy ropa już skończyła spadać, czy jeszcze nie skończyła, to nieważne, bo poziom docelowy jest na razie przy tej, przy tej sytuacji jeden, czyli z bieżących cen to jest jakieś jedenaście, dziesięć, jedenaście procent na spocie bez dźwigni, a gdyby udało się te dołki wybić, no to będzie to procent, yy, przepraszam, tutaj mamy dwanaście, trzynaście procent, a tutaj mamy z ewentualnymi wybitymi dołkami dziewiętnaście procent, osiemnaście, dziewiętnaście procent odbicia, tak? Więc na to będziemy sobie zwracać uwagę w nadchodzącym tymże tygodniu, bo jest to naprawdę jeden z ciekawszych rynków. Co do benzyny, która też pomaga w spadku inflacji w Stanach Zjednoczonych, C P I, to mamy najniższą cenę paliwa od dwudziestego pierwszego roku, od listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego. No i bardzo fajnie.
Na razie jeszcze, jako że to jest kontrakt terminowy na benzynę, to on spadał do początku grudnia, a więc w grudniu dopiero to się przełoży na stacje benzynowe w Stanach Zjednoczonych z około miesięcznym opóźnieniem przekłada się to na ceny detaliczne w U S A, dzięki czemu ta inflacja za grudzień, która widzimy, że w prognozach ma trochę odbijać, ona może będzie niższa. Więc jeszcze do końca roku te zaskoczenia inflacyjne mogą być takie w miarę prorynkowe, a nie antyrynkowe. No jak to zacznie odbijać, jak już cena benzynki podrośnie, bo cena ropy prawdopodobnie też podrośnie, no to będziemy wtedy mieli dopiero zagwozdkę, tak, co dalej z inflacją na początku roku, jako zagrożenie pewnego rodzaju dla tej całej dezinflacji, o której tak wiele się mówi. Rynek miedzi jak na razie może sobie przejść do większej konsolidacji. Odbicie, dotarcie do poprzednich oporów, teraz znowuż cofnięcie. Niewykluczone, że to chwilę potrwa, zanim rynek znowuż ruszy, no bo na razie kierunek jest jeden dla miedzi, to jest kierunek wzrostowy. Dlatego też ważna jest ta druga część tego tygodnia, czy uda się na euro obronić wsparcia, czy uda się obronić wtedy opory na indeksie dolara, no bo jeśli tak, no to miedź ma większe wtedy szanse wyruszyć w podróż na północ, gdy dolar nie będzie się dalej umacniać, tylko przestanie zyskiwać na wartości i będziemy mieli razem z surowcami wtedy i ropa, i miedź, no i może też złoto, które drastycznie spadło ostatnio. Dzisiaj coś za dużo tego słowa drastycznie, ale mocniej spadło ostatnio. Tak jak Państwu wspominałem, no, te wzrosty, coś z nimi było mocno nie tak. Na razie powtarzamy scenariusz z maja, wybicie szczytu, cofnięcie. Poczekamy, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt pięć, tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt pięć, jak tu się znajdziemy, to będzie fajnie. Ehm, więc to będzie, to będzie całkiem ładny wtedy ewentualny obrazek na, na złocie. Natomiast jeżeli chodzi o rynek obligacji, no to zobaczmy ostatnie trzy dni lekkie cofnięcie na T-bondach, również jeżeli popatrzymy sobie na dziesięciolatki, także cofnięcie, no największe oczywiście w piątek, kiedy poznaliśmy nieco lepsze dane z rynku pracy, zwłaszcza niższa stopa bezrobocia trzy i siedem, rynek ściął oczekiwania na cięcie stóp procentowych, więc i obligacje lekko się cofnęły, co oczywiście no, oznacza, że Fed ma jeszcze pracę do, do zrobienia. Natomiast w Europie, w Europie wygląda to w ten sposób, jeżeli chodzi o bundy, również w piątek cofnięcie, jak na całym szerokim rynku, ale tutaj ta skala wzrostów no, była ponadprzeciętnie wysoka, zwłaszcza że dotarliśmy na bundach do tego szczytu i nawet go przekroczyliśmy. Także wszystko w rękach Europejskiego Banku Centralnego obecnie. Czy Europejski Bank Centralny też ostudzi głowy inwestorów co do tego cięcia stóp procentowych, no bo to, co się działo też w ostatnich tygodniach, tak, te wszystkie rajdy, to też ma związek z tymi bardzo dużymi oczekiwaniami na cięcie stóp procentowych. Natomiast dzisiaj dosyć duże szarpnięcie na rynku krypto, a w zasadzie w nocy Bitcoin z odrabianiem części tego tąpnięcia. No zresztą kto jest na rynku krypto, nie od dziś, ten wie, że takie rzeczy się tutaj dzieją. No, równie szybko podrosło, no to w sumie jeszcze szybciej spadło, ale na tę chwilę, czy to coś zmienia? No, na razie mamy tak, jeżeli mówiliśmy sobie o tej mierze płynności na, na rynku, czyli mówiliśmy sobie o e, reverse repo, mówiliśmy sobie, drodzy Państwo, o e, Q T, więc jeżeli chodzi o reverse repo, to już sobie też spojrzymy, że tam ostatnio tych transakcji jest robionych nieco mniej, no i generalnie to saldo lekko sobie wzrosło, w związku z czym tej, ta płynność, tej płynności jest nieco mniej, więc być może też i Bitcoin zareagował z leciutkim opóźnieniem na to, co się tutaj działo w korekcie. Już chcę to Państwu nałożyć te dwa wykresy i już sobie o tym też powiemy, jak to właśnie wygląda. Tylko odwrócę skalę. O, już to pokazuję też Państwu. Mniej więcej coś takiego, tak? To jest samo tylko reverse repo już bez bilansu Fedu, e, pokazane na wykresie Bitcoina, co wygląda mniej więcej tak. Ostatnimi czasy ten większy skok prowadzący do być może rajdu również na rynku krypto i tutaj lekkie cofnięcie w tychże transakcjach. Tak? No, no, no nie jest znaczące, no ale może się w jakiś sposób delikatnie też przekładać na notowania rynku krypto. Plus, jak Państwo pewnie obserwowaliście dane z giełd, no to tam też ktoś otwierał bardzo duże pozycje w tym ruchu tutaj początkowym w górę, po czym w zasadzie przy czterdziestu trzech tysiącach zaczął te pozycje zamykać. Tąpnięcie na Etherze, a no jeszcze tylko wracając do, do stref, tak, trzydzieści dziewięć trzydzieści siedem to była nasza strefa oporu, teraz to jest potencjalna strefa wsparcia, więc póki co trudno tutaj mówić, że coś się jeszcze wielkiego wydarzyło, kiedy zrobiliśmy retest czegoś, co miało być oporem, no i było, przez jakiś czas trzymał nam ten poziom trzydzieści siedem trzydzieści dziewięć, a teraz jest potencjalnym wsparciem, także kolejna ewentualna droga, jeżeli to wsparcie zostanie wybronione, pięćdziesiąt jeden tysięcy, to się nie zmienia. Ether również bardzo ładny retest poprzedniego szczytu, w związku, w związku z tym tutaj też te wyższe poziomy mogą być jeszcze e, grane na tym rynku. Dopiero zejście poniżej tego wsparcia otwiera nam drogę w stronę tysiąca siedmiuset pięćdziesięciu dolarów. No i tak to, drodzy Państwo, by mogło wyglądać na ten moment. Także ja bardzo serdecznie dziękuję za poświęcony dziś czas i zapraszam na kolejne spotkanie, przypominając, że mamy jeszcze dane o inflacji we wtorek. Dziękuję serdecznie i do zobaczenia, do usłyszenia.